Dzień dobry wieczór, witajcie w HUMIgraj. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać y, grę Aeronautica Imperialis. Jest to na razie unboxing, ponieważ gra będzie wymagała złożenia, sklejenia, pomalowania jednostek, którymi będziemy walczyć. No ale nie przedłużając, zobaczmy, co dostaniemy w pudełku. Jest to taki zestaw startowy Wing, Wings of Vengeance, w którym otrzymamy jednostki dwóch flot. Taka pianeczka. No i mamy tutaj jednostki dwóch flot. Będziemy z tego sobie sklejać. Na razie to jest tylko po prostu plastik i taki dość szczegółowy plastik, bo jest dużo, dużo elementów, które będzie trzeba posklejać. Myślałem, że to będzie troszeczkę łatwiejsze, no ale widzę, że duża, duża szczegółowość modeli wymusiła to, że będą one składały się z wielu elementów. Czyli mamy tutaj modele, tutaj mamy modele floty, czyli floty, no tak, no, floty imperialnej i yy, floty orków. Jeżeli w ogóle orkowie mogą mieć flotę, bo to takie bardziej, nazwałbym to pospolite ruszenie. Tutaj mamy takie, czekajcie, tylko to otworzę. Tutaj mamy takie specjalne podstawki. Te podstawki posiadają tutaj, czy to będzie dobrze widać, pod spodem posiadają informacje o, o prędkości i wysokości, na jakiej znajdują się dane jednostki. One wszystkie są takie same chyba, orkowe się nie będą różniły, myślę. No nie, wszystkie są takie same. No szkoda, że nikt nie pomyślał o tym, żeby na przykład orkowe były troszeczkę inne w klimacie orków. No ale dobra, jest, jest jak jest. Mamy takie, a nie inne. Otrzymujemy oczywiście tutaj również takie podstawki, znaczy podstawy do podstawek, o tak można powiedzieć, to te dystanse, które będą nam pokazywały, że te pojazdy są na wysokości. Zauważcie, że one mają kulkę. Ta kulka będzie dawała tą możliwość, no tutaj też widać na przykład, że tutaj te jednostki, widzicie, tu mają kulkę. Kulka wchodzi, znaczy kulkę, mają otwór taki kulisty i wtedy ta jednostka będzie mogła być ustawiana na różnych, różnych pozycjach dynamicznych. Także myślę, że to może ciekawie wyglądać na polu bitwy. Mamy zestaw kostek, jest ich osiem.
Są już do kupienia kostki takie klimatyczne, właśnie przypisane do konkretnej floty. No taka podstawka, widzicie, tu jest dobrze pokazane, co będziemy mogli z tego poskładać. Czyli mamy tutaj Imperial Navy Marauder Bombers, czyli mamy dwa bombowce. Mamy Thunderbolt Fightery, tutaj też dwa, no i Dakajety od orków, będą trzy sztuki do złożenia i będzie też Boomers, Fight, Fight Boomers, czyli typowy bombowiec przysadzisty orkowy. Z tego co wiem, to już nadlatuje też taki potężniejszy, jeszcze e, potężniejszy bombowiec orków, który tam gdzieś pokazuje nam, jak to orkowie potrafią przesadzić w wielkości. E, Tutaj mamy, zaraz to rozpakuję. Tutaj mamy jeszcze, już momencik. Mamy oczywiście instrukcję składania, czyli jak po kolei poskładać te modele, tak żeby to było dobrze zrobione. Oczywiście rekomendacja narzędzi odpowiednich do tego, także tutaj mamy taką informację. No i tutaj mamy tak, quick reference, czyli taki szybki przegląd tego, co podczas rundy może się zdarzyć. Tutaj mamy taki skrót manewrów, które będziemy mogli wykonać. Manewry planujemy poprzez żetony. O, widzicie, tutaj są akurat te żetony. Tu mamy jeszcze drugi quick reference dla drugiego gracza. I mamy żetony, a z drugiej strony tych żetonów mamy numery manewrów. Jak spojrzycie sobie tutaj, to te numery są od jeden do ośmiu i mamy tutaj od jeden do ośmiu różnego rodzaju manewry. W momencie, kiedy zdecydujemy się na jakiś manewr, kładziemy żeton zakryty tego manewru, a następnie w fazie aktywacji tej jednostki otwieramy ten żeton, no i możemy wykonać ewentualnie konkretny manewr, który, do którego żeśmy się zdeklarowali. Czyli tu mamy te żetony, tu mamy jeszcze żetony efektów różnych, które mogą nastąpić. Rulebook, czyli księga zasad, też opisane zasady, manewry, co możemy zrobić w trakcie, w trakcie walki. No i tutaj mamy, a tutaj jeszcze widzicie, jeszcze może tak, jeszcze jest kalkomania, którą możemy użyć na, na naszych jednostkach, czyli na samolotach, co jest fajne, bo no nie trzeba się bawić w malowanie symboli, tylko po prostu można zrobić to kalkomanią.
No i tutaj mamy jeszcze takie papierowe plansze. One są dosyć długie. To są mapy. O, widzicie, nawet mi się chyba w kadrze nie zmieści. Ale w każdym razie to jest mapa walki nad miastem, a tutaj mamy mapę walki nad jakimś takim terenem bardziej otwartym, pustynnym. Możemy sobie z tych dwóch map skorzystać. One znajdują się w zestawie. Dodatkowo jeszcze teraz pojawiły się u nas też mapy takie dodatkowe. Jest jedna dodatkowa mapa. Są również jeszcze takie elementy obrony przeciwlotniczej, które możemy umieścić podczas gry na planszy, na konkretnych heksach, bo jak zauważyliście, tutaj mamy planszę, która jest podzielona na obszary w heksach. No i nasze, to zresztą to widać też po manewrach, nasze, nasze tutaj samoloty będą się pojawiały właśnie, będą poruszały się zgodnie z tą mapą heksów. No i to tyle, co widać w pudełku. Postaram się niedługo już posklejać te samoloty, chociaż spodziewałem się, szczerze mówiąc, mniejszej szczegółowości. No ale zobaczymy, to będzie wymagało troszeczkę więcej czasu pewnie, żeby to fajnie posklejać i dobrze pomalować. No ale postaram się Wam pokazać te jednostki już w akcji, kiedy będą już pomalowane. Może będziemy już mieli też przygotowane te znajdujące się na te jednostki takie naziemne, które możecie wykorzystać. Dobrze, i to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania do tego zestawu, zestawy są dostępne u nas w sklepie, także możecie, możecie sobie je u nas kupić. Zapraszam. Nowa wersja, można powiedzieć, starej gry, ponieważ już Aeronautica już była, a tutaj mamy, myślę, że bardziej szczegółowe jednostki i, i może troszeczkę więcej frajdy. Zobaczymy jeszcze, będę się przegryzał przez zasady i zobaczymy wtedy, co tam ciekawego w tych zasadach widać. I to tyle w tym odcinku. Na razie, cześć!